What will win in a drag race between a Rimac Nevera, a McMurtry Spéirling and a Red Bull Formula One car?
Co wygra w wyścigu między Rimac Nevera, tak, mówi się Rimac, McMurtry Spéirling i bolidem F1?
Well, we're going to find out because I'm going to race them over the standing quarter mile.
Dowiemy się tego, bo zaraz będę się nimi ścigał na ćwierć mili.
I'm Matt Watson and you're watching CarWow.
Jestem Matt Watson, a wy oglądacie carwow.
Buy, sell.
Car Wow.
Muszę przyznać, że to najbardziej ekscytujący wyścig, jaki kiedykolwiek zrobiłem.
Now, I've got to say, this is the most exciting drag race I have ever done. The Rimac Nevera is a car that I set a CarWow quarter mile world record in.
Rimac Nevera to samochód, którym ustanowiłem rekord świata carwow na ćwierć mili.
I drove a prototype.
Jechałem wtedy prototypem, teraz jestem w samochodzie produkcyjnym z dodatkowymi rzeczami jak fotele i inne akcesoria, bo Rimac używa go do testów.
Here, I'm in a production car. Now, it's got some racing seats and some extra ancillaries in it because Rimac actually used it for testing. But underneath, it's exactly what customers get.
Ale pod spodem jest dokładnie to, co otrzymują klienci.
We've got 4 electric motors.
Mamy 4 silniki elektryczne, 1914 koni i 2360 Nm.
They put out a combined 1,914 horsepower and 2,360 newton meters of torque. It's insane.
To jest szaleństwo.
Now, it does have a 120 kilowatt hour battery pack, and that means it's quite heavy.
Ma akumulator o pojemności 120 kWh, co znaczy, że jest dość ciężki.
The Nevera tips the scales at 2.3 tons.
Rimac waży 2,3 tony.
It's also quite expensive.
I jest też dość drogi. Mówimy o około 10 milionach złotych.
You're talking around £2 million. Next to me is the McMurtry Spéirling, which is the car that I actually did an even quicker quarter mile time in.
Obok mnie jest McMurtry Spéirling, czyli samochód, w którym osiągnąłem jeszcze szybszy czas na ćwierć mili.
So let's go over and talk to their test driver, Alex Summers.
Pogadajmy więc z ich kierowcą testowym Alexem Summersem. Jak się masz? Bardzo dobrze, dzięki.
Very well, thank you, Matt.
Opowiedz mi o swoim samochodzie.
Tell me about your car, the performance stats.
Mam dwa silniki elektryczne napędzające tylko tylną oś, wytwarzają 1000 koni, a waga to niecałe 1000 kg.
I have two electric motors driving the rear wheels only. This produces 1,000 horsepower and weighs just under 1,000 kilos. And we have a 60 kilowatt hour battery, so quite a long range for this car.
Mam też baterię o pojemności 60 kWh, całkiem spory zasięg jak na taki samochód.
And we have 2,000 kilos of downforce from a fan system from zero all the way up to top speed.
I 2 tony siły docisku z systemu wentylatorów od zera aż do prędkości maksymalnej.
So that's the thing, I've got four-wheel drive, you're rear-wheel drive, but you've got this fan that sucks you to the ground.
Więc o to chodzi. Mam napęd na 4 koła, ty na tylną oś, ale ty masz potężny system wentylatorów. Masz niesamowitą trakcję na prostej, co?
You have amazing traction off the line, don't you?
Tak, w zależności od nawierzchni możemy mieć naprawdę dobrą trakcję.
Yeah, we do. Depending on the road surface, we can have really, really high G-lap from zero.
Ile kosztuje taki samochód?
So how much is that car to buy?
Wersja przeznaczona do sprzedaży będzie kosztować około 10 milionów złotych.
The saleable version will be 820,000 plus VAT, so £1 million in the UK or thereabouts.
Na koniec przejdźmy do kierowcy bolidu Formuły 1 Red Bulla.
Finally then, let's go to the driver of the Red Bull Formula One car.
Witaj, Liam Lawson, jak się masz?
I'm very well, Matt.
Bardzo dobrze,
How are you?
Yeah, I'm good, thanks.
dzięki, a co u ciebie?
Thank you ever so much for bringing that Formula One car along.
Dobrze, dzięki. Dziękuję za przewiezienie bolidu.
So you're Red Bull's reserve driver, aren't you?
Jesteś rezerwowym kierowcą Red Bulla, prawda?
Yes, that is correct.
Tak jest. Więc powinieneś być całkiem niezły w prowadzeniu bolidu.
So you should be pretty good at launching a Formula One car.
Well, you say that, but I'm reserve driver.
Tak, ale ja jestem kierowcą rezerwowym, nie brałem udziału w wyścigach, więc nigdy nie startowałem bolidem.
I haven't actually competed in a race, so I've never actually launched a Formula One car.
What?
Co?
So this is going to be your first time?
To będzie twój pierwszy raz?
Yeah, that is correct.
Tak.
<laughs>
<laughs> That's nuts.
To szaleństwo, Liam.
So Liam, tell me about your car. Give me the stats.
Opowiedz mi o swoim samochodzie, podaj statystyki.
So this is the RB8, so 2012 Sebastian Vettel's World Championship car.
To RB8, samochód Sebastiana Vettela z Mistrzostw Świata 2012.
It has 800 horsepower, a 2.4 litre V8.
Ma 800 koni, 2,4 litra, V8 z 7 biegami.
I have 7 gears. It weighs about 700 kilos with driver, and obviously rear wheel drive, so quite tricky off the line.
Waży około 700 kg z kierowcą. I oczywiście ma napęd na tylną oś.
So obviously your car is rear-wheel drive, like the McMurtry, but unlike that, your car only produces downforce when you're moving.
Więc to będzie wymagający samochód na prostej, bo ma napęd na tylną oś jak McMurtry, ale w przeciwieństwie do niego twój samochód wytwarza siłę docisku tylko gdy się poruszasz, a więc przy ruszaniu nie masz siły docisku, prawda?
And so for launching, you have no downforce really, do you?
Do tego rodzaju wyścigu mam odwrotność tego, czego potrzebuję.
For this kind of race, I have the opposite of what I need. I basically have no downforce when launching, and then when we're going quickly, I have downforce slowing me down.
W zasadzie nie mam siły docisku w czasie ruszania, a kiedy jedziemy szybko, siła docisku mnie spowalnia.
<laughs> Whereas Alex, in the McMurtry, does your downforce slow you down or Not at all.
No to pytanie do Alexa w McMurtry. Czy siła docisku cię spowalnia, czy w ogóle?
The only thing that would slow us down would be the small rear wing that we use as a tune, but the fan won't at all, no.
Jedyną rzeczą, która by mnie spowalniała, byłoby małe tylne skrzydło, którego używamy jako tuningu, ale wentylatory w ogóle. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie.
Oh, I mean, it seems like the best of both worlds. Who do you think's going to win, Liam?
Jak myślisz, kto wygra? Liam, czy to będziesz ty?
Is it going to be you?
I am not feeling overly confident for this race, let's just say that.
Nie czuję się zbyt pewnie w tym wyścigu.
Do you know what, though? I'm feeling quite confident.
Wiesz co, ja czuję się całkiem pewnie.
I'm sure Alex is in the McMurtry, but to find out, we're going to have to get and do it.
I jestem pewien, że Alex też, ale o tym zaraz się przekonamy.
We're going to have to race. Anyway, I'm going to buckle up now, and we're going to get on with this race because I really want to know what will win between these three cars, because I don't think it's clear cut.
Tak czy inaczej, zapnę teraz pasy i przechodzimy do wyścigu, bo naprawdę chcę wiedzieć, które z tych aut będzie najszybsze. Bo nie sądzę, żeby to było jasne już teraz.
Oh, yeah. Yeah. This is embarrassing.
Żenujące.
I think I can probably do this.
Uda mi się chyba.
Yes. Let's hope.
Mam nadzieję,
I'm better at launching than I am strapping myself in.
że jestem lepszy w jeżdżeniu niż w zapinaniu pasów.
Oh, before we race, we need to do the customary carwow sound check.
Przed wyścigiem zrobimy jeszcze tradycyjne sprawdzenie brzmienia.
So I'm going to get Liam to rev up the Formula One car.
Więc poproszę Liama, żeby odpalił bolid Formuły 1.
I would like to put earplugs in first, but yes, I think if we're allowed to do that, we can do that.
Chciałbym najpierw włożyć zatyczki do uszu, ale tak, myślę, że jeśli nam na to pozwolą, możemy to zrobić. Więc Alex, jeżeli mamy samochody elektryczne, które oczywiście nie hałasują, musimy sami wydawać dźwięki.
If we have electric cars that obviously don't make a noise, we have to make noises ourselves.
W tym Rimacu będę musiał sam zrobić hałas, więc będę naśladował jakiś rodzaj hałasu silnika.
In this Rimac, I'm going to have to make the noise myself. So I'm going to do some kind of engine noise. So this is my impression of a Formula One car.
To jest moje wyobrażenie bolidu Formuły 1. Tak to brzmi u mnie.
So that was my impression of a Formula One car. So I know that you can actually rev the fan on your car, can't you?
Wiem, że możesz podkręcić wentylator w swoim samochodzie, co? Tak, mogę to zrobić.
Yes, I can.
Do it, Alex.
Spraw, żeby twój samochód elektryczny miał brzmienie.
Make your electric car rev, which is weird. <laughs> It's like a jet plane about to take off.
Jak samolot odrzutowy, który zaraz wystartuje.
Is that revvy enough for you?
Wystarczająco?
That is so impressive, but is it as impressive?
Imponujące. Ale czy jest to tak imponujące jak obroty wolno ssącego V8 w Formule 1?
Over to you, Liam.
Zaprezentuj nam to, Liam. No dobra, wyraźnie widać, że to pierwsze zwycięstwo wywalczone przez Liama.
Okay, quite clearly, that's the first victory to you, Liam.
I chociaż twój samochód brzmiał całkiem fajnie, Alex, nie jest tak fajny jak samochód F1.
It's not quite as cool as that Formula One car, but what really matters is the racing.
Ale naprawdę liczy się wyścig.
So let's do it.
Więc zróbmy to, ścigajmy się.
Let's race. Now, before we race, one last thing.
Ale zanim zaczniemy, ostatnia rzecz.
If you haven't done so already, make sure you're subscribed to this channel.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby włączyć powiadomienia.
Hit the bell icon to turn your notifications on.
W ten sposób nie przegapicie żadnego filmu, a już niedługo czekają na was jeszcze bardziej szalone rzeczy.
That way, you won't miss a single upload. And we've got some crazier stuff, even crazier than this, coming soon. Oh, <laughs> my heart is pounding.
Serce mi wali.
Come on! Come on! Come on!
Dalej, ale blisko!
So close though!
Come on! I got him!
Mam go!
Did I get him on the line?
Dogoniłem go na samym końcu.
<laughs> Yes! I think he might have hit his limiter, and that's when I came past him.
Myślę, że dobił do swojego limitu i wtedy go wyprzedziłem. Nie wiem.
I do not know. Oh, Liam, I'm going to come to you first, mate.
Liam, ty pierwszy. Jak ci poszło?
How was it for you?
Mega buksowały mi koła na samym starcie. Ale nie mogę uwierzyć w to, jak bardzo szybcy jesteście. Odjechaliście mi od razu, szalone. Ta, szczerze mówiąc, nie byłeś nawet blisko.
Yeah, you weren't even in it, to tell you the truth. Alex, it was so close between us.
Alex, między nami było bardzo wyrównanie. Miałem lepszy start od ciebie, wyprzedziłeś mnie i myślę, że musiałeś osiągnąć limit prędkości i wtedy cię wyprzedziłem.
I got a better launch than you. Then you came past me. Then I think you must have hit your limiter and I came past you, but I don't know if I did that before the quarter mile.
Ale nie wiem, czy zrobiłem to przed ćwiercią mili. Myślę, że mogłeś mnie wyprzedzić przed metą.
I think you might have edged me just before the finish. I got quite a lot of wheel spin on these slicks.
Miałem problemy z trakcją.
Well, do you know what?
Wiesz, co zawsze mówię w tej grze?
I always say in this game, best 2 out of 3.
Gramy do dwóch, w trzech wyścigach.
Do you want another go?
Chcesz jeszcze raz? Tak, zróbmy to.
Yeah, let's go for it, mate.
Tylko jeszcze chcę się upewnić.
I just want to check with the stewards. Please tell me I did not jump the start.
Powiedz mi proszę, że nie spaliłem. To był prawidłowy start.
Woohoo! Yes! Whatever happens next, a 1-1.
Cokolwiek się stanie dalej, jeden wygrałem.
What's going to happen now is that Alex in the McMurtry is going to spin up his wheels before he starts to get some temperature in his tyres to reduce his wheel spin.
Teraz Alex z McMurtry rozgrzeje opony, aby zmniejszyć buksowanie kół.
He did not have the best of launches.
Bo wcześniej nie miał najlepszego startu.
So Alex, you've warmed up your tyres this time.
Więc Alex, tym razem rozgrzałeś opony, może będzie inaczej, co?
Things could be different, couldn't they?
Yeah, that's the plan.
Taki mam plan.
It's a part of having a slick tyre, I guess.
Z takimi oponami muszę tak zrobić. Powodzenia.
Good luck, Liam, mate. Good luck. See if you can get a better start and get a little bit closer to us.
Powodzenia też dla ciebie, Liam. Zobacz, czy uda ci się lepiej wystartować i zbliżyć do nas. Dzięki za zastrzyk pewności siebie, doceniam to.
Thanks, mate. Thanks for the confidence boost. Appreciate it.
Here we go again. Come on.
Jedziemy jeszcze raz.
Oh, no, he had me. My start wasn't good.
Wow, ma mnie.
I got wheel spin. Oh, no. Oh, my God, Alex.
O mój Boże, Alex. Miałem problemy z trakcją.
I got a bit of wheel spin.
Poza tym wystartowałeś lepiej ode mnie.
Your launch was better than mine.
Całkowicie mnie pokonałeś.
You totally smashed me there.
Ta, tym razem pięknie zaskoczyło, dzięki.
Yeah, it hooked up beautifully that time. Thank you.
1 do 1.
It's one each.
Musimy zrobić trzeci wyścig, aby zdecydować, kto wygra.
We need to do a third race to decide who wins.
Tak, jak na razie jest porówno.
Yeah, keen as mustard for that.
I'm just going to go to you quickly, Liam.
Przejdę szybko do ciebie, Liam. Jak ci poszedł ten start?
How was that launch for you?
Znowu bardzo buksowały mi koła. Mam nadzieję, że pojedziemy jeszcze raz. Postaram się bardziej dogrzać opony i zbliżyć się do was. W porządku, nie martw się, Liam.
All right, don't worry, Liam. We're going to have another race.
Będziemy mieli kolejny wyścig. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
See how we get on. This is it, the decider.
To jest decydujący wyścig.
One each.
Muszę go wygrać.
I've got to win this. Come on.
Come on, no! Oh, you got best on, come on! Come on! He's going to top out.
Zaraz będzie miał limit, zdążę go złapać przed końcem?
Can I get to the quarter mark? Oh, Alex!
Alex, twój start nie był tak dobry.
Oh, your start wasn't quite so good that time, mate, which meant I just beat you.
Dzięki temu cię pokonałem.
I do need to check one thing first, though.
Ale muszę najpierw sprawdzić jedną rzecz. Czy mój start był prawidłowy?
Stewards, can you just double check that my start was good?
Twój start był w porządku, był w porządku. Alex, to wszystko.
Alex, that's it. I got confirmation.
Mam potwierdzenie.
My start was fine.
Mój start był w porządku.
Best 2 out of 3.
Najlepsze 2 z 3.
The Rimac wins the drag race.
Rimac wygrywa wyścig Drag Race. Ta, spoko.
Yeah, fair enough.
Dobra robota, kolego, dobra robota.
Well done, mate. Well done.
That was for you, Matty. That was for you.
So then, what exactly happened?
A więc co dokładnie się stało? Rimac przekroczył linię jako pierwszy tuż przed McMurtrym.
Well, the Rimac crossed the line first, just ahead of the McMurtry, though both cars did the standing quarter mile in 8.4 seconds.
Oba te auta pokonały ćwierć mili w 8,4 sekundy.
The Formula One car took 9.5 seconds.
Bolid Formuły 1 potrzebował 9,5 sekundy.
Just so you know, 8.4 seconds is the best time I've ever recorded in a carwow drag race, though the quickest quarter mile I've ever done was a 7.9 seconds in the McMurtry, though that was on an empty Silverstone racing circuit.
Dla waszej informacji 8,4 sekundy to najlepszy czas, jaki kiedykolwiek zanotowałem w wyścigu carwow. Najszybsze ćwierć mili, jakie kiedykolwiek zrobiłem, to 7,9 sekundy w McMurtry. To było na pustym torze wyścigowym Silverstone. Aby zobaczyć ten film, kliknij w wyskakujący baner lub link z opisu.
To see that video, click on the pop-out banner or follow the link in the description.
A teraz start lotny z prędkością 80 na godzinę na dystansie pół mili.
Okay, now we're going to have a rolling race over the half mile from 50 miles an hour. I'm going to call it in. Come on, Liam and Alex, get level with me.
Dalej Liam i Alex, zrównajcie się ze mną.
Okay, here we go.
Zaczynamy.
3, 2, 1, go. Whoa, that Formula One car's on it.
Wow, dobry start bolidu.
Here's the McMurtry gaining on me now.
Teraz McMurtry mnie wyprzedza.
And here we go. Oh, wow.
No i proszę.
Wow. That was a lot of speed very quickly.
To dopiero była prędkość.
Alex, I'm going to go to you first.
Alex, najpierw ty. Na początku mnie wyprzedzałeś, ale potem dobiłeś do limitu prędkości, co?
You were gaining on me at first, but then you hit your speed limiter, didn't you?
Tak, wciąż mamy skrzynię biegów z Goodwood, więc zatrzymaliśmy się na pewnej prędkości i skończyłem trochę za tobą.
Yeah, we've still got the Goodwood gearbox, so we stop at 150. I was a little bit behind you then.
I took off super quick, but I looked across and I saw Liam.
Wystartowałem bardzo szybko, ale spojrzałem w drugą stronę i zobaczyłem Liama.
Liam, you were so close to me for a while.
Liam, przez chwilę byłeś tak blisko mnie. Tak, ale w pewnym momencie po prostu musiałeś mnie wyprzedzić. Muszę powiedzieć jedno, Alex.
One thing I will say, Alex, is I know that it will be possible to get a version of the McMurtry Spéirling with a 190 mile an hour top speed.
Wiem, że możliwe będzie dostanie wersji McMurtry'ego z maksymalną prędkością 305 na godzinę. Zgadza się, co?
That's correct, isn't it?
Yeah, this one's baby brother is the Pure, and that has 190 mile an hour top speed.
Tak jest. Wersja Pure będzie mogła rozpędzić się do 305 km na godzinę.
That's correct.
To będzie interesujące.
Okay, so that'd be interesting. Should be as quick off the line, but have a high top speed.
Powinien być tak samo szybki na starcie, ale mieć wyższą prędkość maksymalną.
<laughs> Oh, we're gonna have to get it back for that.
Będziemy musieli go sprowadzić do nas.
Now we're going to have a brake test from 100 miles an hour.
Przeprowadzimy test hamowania od 160 km na godzinę.
When we reach the line, the car that stops in the shortest distance wins.
Kiedy dotrzemy do linii, wygrywa samochód, który zatrzyma się w najkrótszym czasie.
Here comes the line. Everybody get ready.
Freaking hell.
Wow.
That, yeah, that was that.
Ta, to było to.
First of all, Liam, I'm going to go to you.
Po pierwsze, Liam, zacznę od ciebie. Wygrałeś!
You won! You won, Liam!
Wygrałeś, Liam!
I braked so hard that I locked all four and honestly nearly lost the car, to be honest, but she stops on a dime.
Hamowałem tak mocno, że zablokowałem wszystkie cztery koła i szczerze mówiąc prawie straciłem samochód. Ale zatrzymuje się mega szybko. I muszę przejść do ciebie, Alex, bo naprawdę w porównaniu do bolidu Formuły 1 nie jesteś daleko w tyle.
And I've got to go to you as well, Alex, because really, compared to a Formula One car, you are not far behind.
Yeah, <laughs> that was pretty uncomfortable.
Tak, to było dość niewygodne hamowanie.
I've never actually done a full stop like that, but yeah, mighty impressive.
Nigdy nie robiłem pełnego zatrzymania, ale tak imponujące.
To be fair, this car is quite a bit heavier than those cars, which does affect things.
Aby być uczciwym, ten samochód jest nieco cięższy niż te samochody, co ma wpływ na pewne rzeczy.
But, you know, it still stops in a good distance for a normal road car that you can live with every day.
Ale wiecie, nadal zatrzymuje się w dobrej odległości, jak na zwykły samochód drogowy, z którym można żyć na co dzień. Bardzo ci dziękuję, Alex. Świetnie się ścigało. I dziękuję ci bardzo, Liam, to była świetna zabawa.
Thank you very much, Liam. This has been so much fun. And of course, huge thanks to Red Bull Racing and Red Bull.
I oczywiście ogromne podziękowania dla Red Bull Racing i Red Bulla.
Thank you to McMurtry, and thank you very much to Rimac.
Podziękowania dla McMurtry i bardzo dziękuję Rimac. A teraz pierwszy raz w tym filmie Matt spróbuje wypowiedzieć tę nazwę poprawnie.
So seeing as I'm now an honorary Croatian, I should say it properly. Rimac. Ja sam Kralj. If you're Croatian, hopefully you'll know what that means.
Jeżeli jesteście Chorwatami, pewnie wiecie, co to znaczy. Mam nadzieję, że film wam się podobał.
Anyway, I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, co myślicie o tych samochodach, który z nich podobał wam się najbardziej, no i który chcielibyście mieć u siebie w garażu.
Let me know what you'd like to see me drag race next in the comments below. You can put a pinned comment, get a vote. Click on those windows there for some more videos, and on that box there to go to carwow to see how these cars, quarter mile times, compare to everything else we've ever raced.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej szalonych wyścigów i nie tylko, kliknijcie na któreś z tych okienek albo to kółeczko, tam czekają na was wszystkie filmy przygotowane w języku polskim.
Thanks for watching.
Dzięki!